A daj panu piłeczkę, oddasz panu piłeczkę? A uśmiechnij się, a spójrz się tutaj, Niunia. Lenuś, spójrz się tutaj. Ale zobacz, halo, halo, hejo. Uśmiechnij się, hej, Niunia. Filip. Uśmiechnij się ładnie.
Cóż, no bardzo fajna, myślę, akcja. Tutaj cieszę się, że, że mam po raz pierwszy właśnie okazję tutaj, tutaj w niej uczestniczyć, także dużo fajnych, uśmiechniętych dzieci, także cieszę się tym bardziej, że, że jesteśmy tutaj pomocni i możemy, możemy cokolwiek tutaj zrobić dla, dla dobra tutaj wszystkich, wszystkich dzieci, także tak jak mówię, no jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że mogłem tutaj wziąć udział. Może nie jestem jakoś tak wybitnie <laughs> uzdolniony do zdjęcia, ale, ale robiłem, co mogłem.
Zbliżają się Mistrzostwa Świata. Zapraszam serdecznie do kupowania kalendarzy.
No, chłopaki się wczuli.
No i dziękuję. Ja bardzo fajnie tutaj z dziećmi pozować. Myślę, że dzieci wychodzą niestety lepiej od nas na zdjęciach, ale widać, że są przyzwyczajone do tego. Ale atmosfera jest fajna i cieszymy się, że, że, że możemy pomóc w tej akcji.
Bartek, Monika.
Siema, Fiona. Dzień dobry.
Michał, środek, środek.
Środek.
Środek. Prosimy. Monika, uśmiech.
Uśmiech.
Uśmiechamy się.
Uśmiech.
Czekaj, chwilę, na razie próba.
I te próby będą najlepsze.
Zawsze tak jest, nie?
Przede wszystkim wykonanie takiej sesji to jest ogromna frajda i przyjemność dla nas jako zawodników, ale wydaje mi się, że też dla dzieci, które mogą mieć z nami troszeczkę bliższy kontakt. Ja popieram takie akcje i zawsze chętnie w nich uczestniczę. I chciałbym wszystkich zaprosić do kupowania kalendarza, bo myślę, że jest to fajna, fajna, atrakcyjna pamiątka i każdy będzie miał coś dla siebie.
Maleństwo, maleństwo. Jula, ładny uśmiech. O, weź sobie troszkę czapkę do góry, bo nie widzę twojej oczy. Julia, uśmiech.
Za mną kolejna sesja z dzieciakami do kalendarza Fundacji Herosi. Z każdą, z każdą kolejną sesją jestem coraz bardziej zaskakiwany pomysłami tutaj fot, pani fotograf oraz pozostałej części załogi. Ale z każdą akcją też jest tutaj coraz śmieszniej, coraz weselej i mam nadzieję, że w kolejnych akcjach również będzie podobnie, a może i lepiej.
Bierzecie tak i tak chcecie tak przyciągnąć do mnie, dobra? I musicie się na mnie patrzeć. I tak, i tak ciągniecie w naszą, w moją stronę.
Sesja do kalendarza, który e, będzie sprzedawany e, podczas Mistrzostw Świata, na pewno e, udana. Wszyscy, którzy wzięli w niej udział, na pewno są zadowoleni. Ja swoją skromną osobą też miałem okazję znaleźć się na tym kalendarzu, zatem zachęcam do kupna.
Cześć, jakbyście mnie nie poznali, Bartosz Kurek z tej strony. Zapraszam wszystkich chętnych do kupowania kalendarzu Fundacji Herosi. Na pewno te, te pieniądze zostaną odpowiednio, odpowiednio użyte i, i przekazane najbardziej potrzebującym. E, bardzo się cieszę, że, że kolejny raz mogłem, mogłem wziąć udział w tym, w tym fantastycznym przedsięwzięciu. Zabawa była przednia. Mam nadzieję, że żadne dziecko nie ucierpiało przy tworzeniu. Ja, ja bynajmniej nie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i, i, i śledźcie działania Fundacji Herosi i, i mecze reprezentacji Polski. Pozdrawiam.
Buzia, buzia! O! Tylko trochę bliżej.
Myślę, że Fundacja Herosi przyczynia się co roku do tego, żeby, nie wiem, wszyscy, wszystkie dzieci, które mają jakieś problemy zdrowotne, stawały na nogi. O to w tym wszystkim chodzi.